Jestem smutny. I powiem Państwu, dlaczego jestem smutny. Jestem smutny, bo jestem wrażliwy. A zwłaszcza jestem wrażliwy na despekty czynione różnym ludziom po śmierci. Kiedyś zmarł węgierski dyktator János Kádár i potem pod koniec lat osiemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych przychodzili na jego grób Węgrzy i robili tam brzydkie i niehigieniczne czynności. Nie będę Państwa wprowadzał już w to, co tam się wtedy działo, ale to się działo. I dlatego nie lubię obecnego rządu, bo spodziewam się, że podobne despekty będą czynione im po śmierci i jestem zbyt wrażliwy, żeby sobie to wyobrażać. I tak pro memoriam dla obecnego rządu chciałbym przypomnieć krakowską historyjkę poety Adama Łaszcza. Był to poeta, który uprawiał poezję socrealistyczną. Robił to dużo mniej udanie niż Wisława Szymborska, bo Wisława Szymborska o Stalinie i o urokach komunizmu pisała w sposób lekki i z pewnym talentem. Adam Łaszcz czynił to siermiężnie. I kiedy już Pan zabrał poetę Łaszcza, to na grobie ktoś mu napisał taki spartański epigram. Tu leży Adam Łaszcz, przechodniu naszcz. Pamiętajcie, pamiętajcie słudzy i, i, i zwolennicy obecnego rządu, że jeżdżąc dziś wraz z Madame Kopacz w tych kolorowych taborach, w tych wozach kolorowych, o których kiedyś śpiewała Maryla Rodowicz, no, stajecie się taką cyganerią współczesnej Polski, ale cyganerią bardziej od słowa cyganić niż od ciekawego narodu romskiego. Pamiętajcie o tym, bo te wyjazdowe posiedzenia stają się coraz bardziej groteskowe, a niestety teraz przyjeżdżacie tu do Krakowa i będę musiał omijać pewne kwartały ulic, bo mógłbym się natknąć na te wysublimowane postaci i jeszcze by mnie język zaświerzbił. Ale dobrze, tyle o e, cyganerii, która zjeżdża do Krakowa i nie jest krakowską bohemą. Na szczęście. E, rzecz ciekawsza i poważniejsza to nieudana mistyfikacja Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która usiłowała odgrzewanym kotlecikiem przykryć prawdziwy skandal. Już o tym mówiłem w zeszłym tygodniu, ale w tym tygodniu pokażę całą maszynerię tej mistyfikacji. A więc tak, trzynastego czerwca Tego roku w zamachu samobójczym rozrywa się Jacek S., obywatel niemiecki polskiego pochodzenia, trzynastego czerwca. Jeszcze trzynastego czerwca na blogu Dżihad, niemieckim blogu Dżihad, zostaje opublikowany pierwszy komunikat o śmierci niemieckiego obywatela. piętnastego czerwca, a więc dwa dni później, wszystkie niemieckie gazety, nawet gazety regionalne z miejsca, gdzie urodził się Jacek S., publikują drobiazgowe materiały dotyczące jego życia i śmierci w państwie islamskim, łącznie ze zdjęciami. szesnastego wszystkie niemal niemieckie portale zajmujące się terroryzmem publikują informacje o Jacku S. I co potem? Potem trwa cisza. Aż do dwunastego sierpnia tego roku. dwunastego sierpnia tego roku T V N dwadzieścia cztery odkrywa historię Jacka S. Jak odkrywa? Z przecieku z A B W. Dzielni chłopcy z A B W udzielają po cichu przecieku do T V N dwadzieścia cztery, że oto zginął pol-, pierwszy polski dżihadysta, czyli dwa miesiące po tym, jak wszystkie gazety niemieckie o tym pisały. I co się dzieje dalej? Taka typowa ustawka, czyli rzecznik A B W pan Karczyński e, udziela uczonej wypowiedzi, tak, istotnie jest prawdą, e, posiadamy głęboką wiedzę na temat tego Polaka, e, wiedzę operacyjną, doszliśmy do różnych wyników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Opowieści dziwnej treści, a wszystko zaczerpnięte i to jeszcze nieudanie, bo widocznie nie potrafią dobrze tłumaczyć z niemieckiego, z niemieckich gazet i portali. Taka jest nasza działalność A B W. Jeżeli już czegoś nie wyczytają w zachodnich gazetach, to przyślą im w ramach współpracy sojuszniczej służby francuskie, brytyjskie albo niemieckie. I tak to wygląda. Potem kompromitujące jest oczywiście dla wszystkich polskich mediów, że zaczęło o tym piać, jakby złapały anioła za nogi. Wielki news. Dwa miesiące po tym, jak wszyscy już wiedzieliśmy, ci, którzy się zajmują terroryzmem, o przypadku Jacka S., tutaj odkryto Amerykę. Ale po co to wszystko zrobiono? Po to, żeby przykryć prawdziwy news. Jakim był wywiad z pierwszym polskim dżihadystą, który przeprowadziłem razem z Michałem Królem. Bo ten wywiad i to, co mówił dżihadysta, udowadnia beznadziejność i niesprawność Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, niefachowość, amatorszczyznę, lenistwo, brak znajomości języków i brak znajomości tematyki. A B W w ten sposób za pomocą własnej agentury w mediach usiłowało przykryć tą sprawę. Czy im się udało, sami Państwo osądźcie, bo ja z uporem maniaka drążę i drążę tą skałę.
Zresztą dzisiaj miałem ciekawą rozmowę z panem porucznikiem z Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, który udowadniał mi, że prawidłowo zawiadomił mnie o wezwaniu do A B W, zanosząc wezwanie do redakcji w Warszawie i tytułując to wezwanie prawnie, że wezwał mnie poprzez pracodawcę. Tylko bardzo był zdziwiony, kiedy stwierdziłem, że ta redakcja nie jest moim pracodawcą i w, my, w myśl rozumienia kodeksu pracy wezwanie jest nieskuteczne. Tyle o tych dzięciołach, które tam sobie grzebią własne prywaty. Muszę powiedzieć poważnie też o zdarzeniu, które miało miejsce w poniedziałek, czyli dziś, a mianowicie Andrzej Duda ogłosił kalendarz swoich wizyt zagranicznych, który jednocześnie jest zapowiedzią jakby nowej polityki zagranicznej. Dobrze. Jedzie do Tallina, czyli do, do kraju, który notorycznie miał w głębokim poważaniu nasz kukunio Bronisław Maria Komorowski. Jedzie bardzo dobrze, bo Tallinn jest tradycyjnie uznawany za amerykańskiego sojusznika. Zamierza odwiedzić Berlin rytualnie, ale też Londyn, czyli będzie zabieganie jednak o pewną, pewne równoważenie akcentów. I nawet zauważyłem, że Andrzej Duda nie ma już powycieranych kolan, tak jak miał Bronisław Maria Kukunio Komorowski, czyli nie zamierza klęczeć przed panią kanclerz Angelą Merkel na grochu. Bardzo dobrze, czyli nasza polityka wstaje z kolan i zaczyna próbować jeszcze chybotliwie łapać jakiś polski kierunek. Oby tak było i, i, i to dobrze napawa. Życzę Andrzejowi Dudzie, żeby mu się powiodło. Widać, że dobrzy fachowcy zabrali się do pracy nie P R-owej, a merytorycznej. Ten kalendarz przewiduje też wizytę w Chinach. I tu rozumiem ciekawy akcent, a mianowicie ten akcent brzmi w sposób dyplomatyczny, niewypowiedziany. Drodzy Amerykanie, jeżeli będziecie nas wystawiać do wiatru i próbować kontynuować z nami politykę, którą robił z nami Radosław Sikorski, czyli politykę robienia łaski, to my będziemy rozmawiać z Chinami, bo Andrzej Duda wybiera się do Pekinu. Więc bardzo dobrze, bardzo dobrze rozłożone akcenty. Polityka zagraniczna polska zaczyna przybierać jakiś sensowny obrót. Jeżeli pan Schetyna będzie tylko nie przeszkadzał, a pani Kopacz nie będzie dalej nic zrozumiała, no to możemy mieć jakieś optymistyczne nadzieje na przyszłość. A propos pani Kopacz, no usiłuję dyskutować z ośrodkiem prezydenckim, ale ta dyskusja wypada jak rozmowa damy z magla z księciem.
Sami sobie Państwo teraz podstawcie, kto jest damą z magla, a kto księciem i będziecie znali rozwiązanie tego rebusu. Tyle, w polityce zbyt wiele się nie dzieje, jest nudno, siermiężnie, e, smutno. Rozumiem, że się tym za bardzo nie interesujecie, więc ja też nie chcę was tym zajmować. Na koniec przywołam taki krakowski akcent, bo okazuje się, że komuch Jacek Maria Majchrowski nie zasypia gruszek w popiele. Cóż zrobił? Najpierw mówiłem Państwu o, o Tajsterze, kryminaliście, którego zrobił dyrektorem, a potem odwołał, no bo już rzeczywiście tak zgęstniał opór, że widać było, że go chyba na taczkach wywiozą z tego magistratu, co zresztą Krakowowi życzę i o to trzeba by nam dać, żeby wreszcie to się stało. W złotych taczkach niech wywiozą go tym grubym komunistycznym zadem do przodu. Natomiast zanim, zanim ten zad zaświeci na krakowskich ulicach, to Jacek Maria Majchrowski, komuch, zrobił następny ruch, mianowicie mianował Ślązakowca, zwolennika pana Gorzelika, czyli przeciwnika Polski, niejakiego pana Jodlińskiego ze Śląska, uwaga, kim? Dyrektorem Muzeum Armii Krajowej w Krakowie. A więc wprowadza lisa do kurnika, bo co taki Ślązakowiec może zrobić? Jak będzie szkoli-, jak będzie edukował młodzież? Jak będzie dbał o to, żeby Armia Krajowa była przedstawiana zgodnie z prawdą i jak nie będzie wpuszczał kłamliwej niemieckiej polityki historycznej i rus-, ruskiej polityki historycznej do takiej placówki edukacyjnej jak Muzeum Armii Krajowej. Skandal kompletny i chcę, żebyście się Państwo w Polsce o tym dowiedzieli. Dywersant i komuch Jacek Majchrowski konsekwentnie realizuje odpolaczanie miejsc polskich w Krakowie i wydzieranie Polakom kolejnych placówek. Teraz wydziera Polsce Muzeum Armii Krajowej w Krakowie, gdzie sprowadza zwolennika y, piątej kolumny. Po prostu. I niech mnie pozywa do sądu ten Jodliński czy Herr Jodliński, zresztą z Gazety Wyborczej, żeby oczywiście było jasne, prawda, skąd się biorą takie typki. Ja na to zwracam uwagę, alarmuję, zwróćcie Państwo również na to uwagę. Jeżeli chodzi o wakacje, to one się na szczęście kończą. Bomb za dużo nie wybuchło, turyści wracają szczęśliwie, chyba że ci, którzy zaufali postkomunistycznym biurom podróży, których kilka znowu padło i wystrychnęło swoich klientów na dudka, no ale to już taka przypadłość komunistów, nawet jeżeli byłych, że zawsze muszą kogoś oszukać, bo inaczej nie potrafią. Pomyślałem sobie o Kulczyku, ale niech mu już ziemia lekką będzie. Jego syn ma bardzo ładną brodę. Optymistycznie dziękuję. Do zobaczenia.